Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w trzecim, ostatnim dniu naszych rozważań nad Słowem Wielkiego Tygodnia wokół Triduum Paschalnego. Dzisiaj Wielka Środa. Ewangelista Mateusz przedstawia dramatyczny moment zdrady Judasza. To postać, która rozpoczyna naszą ewangeliczną opowieść. A to, co się wydarzy później, to konsekwencje jej wczorajszego wyjścia w mrok. Zatem oddajmy głos świętemu Mateuszowi. Jeden z dwunastu imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. A oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. W pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z dwunastu. A gdy jedli, rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Bardzo tym zasmuceni, zaczęli pytać jeden przez drugiego: chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go zdradzić, rzekł: czy nie ja, Rabbi? Odpowiedział mu: tak, ty. Moi drodzy, poświęćmy tej tragicznej postaci, jaką jest Judasz, trochę więcej miejsca. Ma on swoje niechlubne pięć minut w historii zbawienia świata przez Jezusa. Możemy powiedzieć, że był tym, który rozpoczął wydarzenia, które dzisiaj obchodzimy w świętej liturgii Triduum Paschalnego. Tradycja podaje, że Judasz był prostym handlarzem pachnideł. Zobaczcie, znowu w dzisiejszych rozważaniach pojawia się motyw zapachu. Nie dziwi zatem fakt, że to Judasz jako pierwszy zwrócił uwagę na to, że Maria użyła bardzo drogiego olejku, kiedy namaszczała stopy Jezusa. Judasz mówił do Jezusa rabbi, a więc nauczycielu, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, co mogłoby sugerować, że widział w nim po prostu nauczyciela, jakiegoś mentora, nie dostrzegł w nim Boga.
Popełniając grzech zdrady, zapomniał o Panu Bogu. I odrzucając grzech od siebie, również o Panu Bogu zapomniał. Chciał tę tragiczną sytuację zdrady Jezusa naprawić własnymi siłami, bez Boga. Ale nie była to dobra decyzja. Niestety szatan już sączył w jego ucho zwątpienie i wszystko zakończyło się dla niego tragicznie śmiercią samobójczą. Wielu biblistów twierdzi, że podczas ostatniej wieczerzy Jezus podał Judaszowi chleb prosto do ust. Był to gest przyjacielski. Podać kawałek chleba do ust, w tym przypadku Judaszowi, oznaczał gest umiłowania, pojednania i wybaczenia. Tylko Judasz tego nie zrozumiał, bo nie chciał słuchać słów Jezusa. Ewangelie nie mówią o motywach zdrady Jezusa w sposób jednoznaczny. Pozostają hipotezy. Ale może ważniejsze jest pytanie, które ja mogę sobie zadać. Z jakiego powodu ja mógłbym zdradzić Jezusa? Albo może inaczej, każdy z nas ma jakiś motyw osobisty odejścia od Niego, zerwania z Nim relacji. Ewangelia środowa przywołuje także scenę przygotowania do wieczerzy świątecznej. Jezus mówi słowa: chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie dopytują się, gdzie i w jaki sposób ma zostać ona zorganizowana. Na dzień przed Triduum Paschalnym i ja zapytam Jezusa, gdzie chce się ze mną spotkać. Jak mam się do tego spotkania przygotować. Co mogę Tobie powiedzieć o moich małych i wielkich zdradach? I pewnie wyznam Mu: Panie Jezu, najbardziej boję się tego, że moje więzi z Tobą zostaną zerwane. Jeszcze jedno. Czytamy w dzisiejszej Ewangelii, że zaczyna się święto Przaśników. Dlaczego przaśniki? Przaśny chleb to chleb upieczony bez zakwasu. Żydzi przez osiem dni świąt Paschy nie jedli ani nie posiadali w domu produktów kwaszonych i podlegających fermentacji. Ani okruszek takiego pieczywa nie mógł mieć miejsca w domu. Stąd bardzo dokładne porządki w każdym domu. Czyli żydowski dom bez kwasu. Czy my też te święta potrafimy obchodzić bez kwasu, bez złości, nawet bez okruszynki niechęci?
Gdy już tak długo jesteśmy razem z racji kwarantanny narodowej. Potrafimy bez kłótni. Przed naszymi świętami paschalnymi także porządki i staranne przygotowanie potraw świątecznych na śniadanie wielkanocne. Jednak koszyczek ze święconką w tym roku będzie poświęcony nie w naszym parafialnym kościele, ale będzie pobłogosławiony uroczyście w naszych rodzinach, podobnie jak czynimy to w czasie Wigilii. Na koniec, moi drodzy, kilka słów na temat Wielkiej Soboty. Celowo ominąłem Wielki Piątek, ponieważ Wielki Piątek w czasie homilii parę rzeczy istotnych na temat Wielkiego Piątku powiem. Można będzie odsłuchać w internecie, bo będzie transmisja z naszego kościoła. Wielka Sobota to przede wszystkim w kościele czas ciszy, koncentracji na grobie Pana Jezusa i tradycyjnego postu. To czuwanie w oczekiwaniu na chwilę zmartwychwstania. Nigdzie nie zapisano, o której godzinie Pan Jezus zmartwychwstał. Wiemy, że zgodnie z tradycją żydowską kolejny dzień rozpoczyna się po zapadnięciu zmroku, więc czuwanie paschalne to najważniejsza liturgia w ciągu roku, by nie przegapić poranka zmartwychwstania. Zaczynamy liturgię Wigilii Paschalnej od zapalenia ogniska na znak przypominający o objawieniu się Pana Boga w gorejącym krzewie Mojżeszowi. Ten ogień zapali świecę paschalną, uosobienie, symbol Chrystusa. Na słowa światło Chrystusa niech zabrzmi z głębi naszych serc, Bogu niech będą dzięki. Głośno, tak by wszyscy sąsiedzi mogli usłyszeć, że cieszymy się nadchodzącym zmartwychwstaniem. Zapalcie świece w waszych domach i wyśpiewajcie mocno te słowa: Bogu niech będą dzięki. A piękna liturgia Wigilii Paschalnej, Wielkiej Soboty niech trwa za pośrednictwem mediów w naszych domach. Bo niezależnie od sytuacji, w której nam przyszło przeżywać te święta, Chrystus, nadzieja świata, prawdziwie zmartwychwstał. A zapach kadzidła nardowego, zapach Boga z naszego parafialnego kościoła niech roznosi się w waszych domach, w waszych rodzinach. Moi drodzy, bardzo dziękuję za te kilka spotkań nad Słowem Bożym. Bardzo przepraszam Was za wszelkiego rodzaju niedoróbki, za bardzo amatorski montaż, ale robię to pierwszy raz.
i właściwie cały czas się uczę. Tak jak powiedziałem w pierwszym moim wystąpieniu, że potrzeba jest matką wynalazków, więc nie wiadomo czasami, jakie umiejętności przydadzą się w naszym życiu. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za pozytywne słowa, za motywację.